Szanowni Państwo, bezpośrednią inspiracją do napisania monografii o generale Francisco Franco były moje prywatne zainteresowania ideami, ideologiami, które dominowały w pierwszej połowie XX wieku. W czasy, w którym przyszło żyć generałowi Franco, oznaczały się dużymi wyzwaniami, które tykający zegar historii rzucił narodom Europy, tknął w nie energię. Ideologie uniosły ludzkie marzenia i pchnęły je ku nowym horyzontom. Stały się one niczym dzika morska fala, która wylewając się ze swego stałego koryta, zaczęła poszukiwać nowych lądów, wbijała się w nie i rzeźbiła nowe horyzonty. Ten wspaniały w dziejach człowieka okres, okres honoru, krwi i stali, jest najczęściej opisywany emocjonalnie, co wiąże się z przynależnością polityczną najczęściej. Współcześnie dołączyła do niego poprawność polityczna, która akurat w mojej pracy nie była brana pod uwagę. Większość prac dotyczących generała Franco ogranicza się do bardziej lub mniej precyzyjnego wyliczenia wydarzeń z jego życia. Dla mnie były one jedynie inspiracją do przyjrzeniu się władzy, technice wykonywania władzy. Co by nie myśleć o rządach generała Franco, są i będą one swoistym fenomenem, bowiem generał Franco rządził Hiszpanią przez niemal 39 lat i posiadał władzę niemal absolutną. Jego władza odznaczała się zarówno pragmatyzmem, stąd podtytuł książki Pragmatyczny autorytaryzm, jak też makiawelizmem. Nie na darmo generał Franco w swoje podróże zabierał Biblię oraz księcia Machiavellego. Podobno była to książka, której właścicielem wcześniej był Bonaparte. Tam też miały widnieć jego osobiste, odręczne <clears throat> notatki.
W pracy przeplatają się różne subdyscypliny politologiczne, filozofia polityki, socjologia, psychologia polityki, stosunki międzynarodowe, a nawet marketing polityczny. Wydarzenia, które są już w polskiej literaturze stosunkowo dobrze opisane, na przykład te dotyczące wojny domowej, czy też Błękitnej Dywizji, stały się dla mnie jedynie tłem, na którym prowadziłem badania odnośnie poszczególnych aspektów związanych z frankizmem jako całością. Z danych technicznych można powiedzieć, iż w pracy wykorzystałem głównie źródła pierwotne. Składają się na nie m.in. przemówienia generała Franco w liczbie 220, informacje dotyczące około 170 tytułów prasowych, wykorzystane zostały encykliki papieskie oraz inne dokumenty w liczbie 40. Są tam też informacje dotyczące 90 partii politycznych, 60 stowarzyszeń, 14 związków zawodowych. Całość liczy ponad 1100 stron. Jest tam około 2800 przypisów. Praca została wydana w dwóch tomach, jednak jako taka jest podzielona na 5 części. Część pierwsza, dojrzewanie autokraty, dotyczy kształtowania się światopoglądu generała Franco, jego domu rodzinnego. Stawiam w tej pracy pytanie, co z tym domem, skoro ojciec generała Franco miał zupełnie inne poglądy, porzucił rodzinę i mieszkał ze swoją kochanką w Madrycie. Był liberałem. Brat Franco, Ramon, był liberałem, masonem i w pierwszym okresie wojny domowej rzucał bomby na wojska dowodzone przez swego brata. A więc to pytanie, skąd Franco, skąd Ramon, co z tym domem? Część drugą zatytułowałem Światopogląd. Tutaj wybrałem kilka takich istotnych zagadnień, na podstawie których usiłowałem określić całokształt zagadnienia związanego ze światopoglądem generała Franco. Więc mamy tutaj takie podtytuły, rozdziały jak katolicyzm, misja, liberalizm polityczny, ekonomiczny, Rewolucja, wojna, nazizm, faszyzm, komunizm oraz masoneria. Wśród przeciwników generała Franco jego stosunek do masonerii i Żydów budził i budzi zgorszenie. Czy to fakt? W pracy przytoczyłem dowody na to, że generał Franco był zarówno filosemitą, jak i antysemitą. Z ciekawostek można powiedzieć, iż państwo generała Franco nigdy nie uznało państwa Izrael. Część trzecia jest poświęcona polityce gospodarczo-społecznej. Po II wojnie światowej Hiszpania została obłożona klątwą ekonomiczną, polityczną, embarga. Wybór autorki nie był podyktowany jakimiś względami ideologicznymi, lecz smutną koniecznością. Gdy w latach 60. gospodarka hiszpańska była już w całości przestawiona praktycznie na tory liberalizmu, banki najdłużej się opierały. Dało to oczywiście rezultaty. Hiszpania stała się tygrysem Europy. Jednak niosło to w przyszłości także wiele negatywnych konsekwencji, bowiem całokształt zagadnień związanych z przestawieniem państwa na gospodarkę wolnorynkową został poniesiony przez grupy społeczne najniżej sytuowane. Polityka zagraniczna. No tutaj mamy do czynienia z generałem Franco, z państwem generała Franco na tle skonfliktowanego świata. Franco już w trakcie trwania II wojny światowej skutecznie lawirował pomiędzy państwami osi, jak też aliantami i uratował Hiszpanię przed wizytą jednych, jak i drugich. Po II wojnie światowej stał się niechcianym dzieckiem zimnej wojny. W części piątej, polityce wewnętrznej, tutaj szczególny nacisk położyłem na ustawodawstwo, demokrację organiczną, jej podmioty, reprezentację organiczną, doktrynę funkcjonowania państwa. Tutaj także są wyszczególnione poszczególne filary władzy Franka, więc na przykład Opus Dei. No, Opus Dei, całokształt stosunku Franco do masonerii jako taki no, jest raczej ogólnie znany. Więc pytanie, dlaczego generał Franco pozwolił dla tak zwanej białej masonerii współrządzić Hiszpanią? Większość ministrów pochodziła z Opus Dei.
W tej części znalazły się także informacje dotyczące życia prywatnego generała Franco, chociaż było to utrudnione, bowiem w Hiszpanii Franco istniała oficjalna blokada informacji dotyczących zarówno jego życia prywatnego, jak też członków jego rodziny. No nie należy także zapominać, że Franco to także malarz. Całokształt jego życia prywatnego jest wbrew pozorom ciekawy, chociaż Franco sam z natury był osobą raczej zamkniętą. Często zamieniał się w słuch. Znany był z tego, że potrafił nawet w trakcie zebrań rządu przez kilka godzin nie odzywać się. Zachęcam Państwa do lektury. Myślę, że nie będzie to dla Was stratą czasu. Dziękuję.